Pewnie zastanawiasz się, jak to możliwe, że sklepy Żabka mogą z powodzeniem funkcjonować w niewielkich odległościach od siebie. Zauważasz czasem nawet kilka sklepów na tej samej ulicy. Jak więc zatem to możliwe, że wszystkie osiągają satysfakcjonujące obroty, a swoją ofertą przyciągają wielu klientów? Możliwe jest to dlatego, że lokalizacje placówek nie są nigdy przypadkowe, a każdy sklep spełnia określony cel.
Zadaniem takich sklepów jak Żabka jest nic innego jak upraszczanie codzienności naszym klientom. Oferowanie im wszystkiego tego, czego potrzebują w najbliższym sąsiedztwie i na wyciągnięcie ręki. Załatwienie kilku spraw w jednym miejscu, od zrobienia zakupów po skorzystanie z usług dodatkowych.
Placówki sieci to zazwyczaj małe sklepy położone w dogodnych, dobrze skomunikowanych lokalizacjach. 15 milionów klientów ma mniej niż 5 minut piechotą do najbliższej placówki sieci. Każdego dnia we wszystkich placówkach sieci zakupy robi ponad 2,5 miliona konsumentów. Ale i tak powstaje pytanie, skąd wiedzieć, czy w danym miejscu warto prowadzić Żabkę? W procesie wyszukiwania lokali wykorzystywana jest sztuczna inteligencja i zaawansowana analityka. Badane są m.in. ścieżki, którymi poruszają się klienci w drodze do pracy czy szkoły. Brana jest też pod uwagę odległość od przystanków komunikacji miejskiej. Wykorzystywane do analiz algorytmy potrafią szczegółowo zbadać przepływ klientów, konkurencję i skłonność klientów do zakupów w sieci Żabka. Często placówki Żabka znajdujące się przy tej samej ulicy mogą posiadać odmienny profil klienta, będą więc także różnić się między sobą asortymentem.
Otwierając sklep franczyzowy, miałam większą pewność, że miejsce, w którym ono powstaje, jest dobrze przemyślane. Zresztą nie musiałam się nad tym zastanawiać i szukać odpowiedniego miejsca do prowadzenia przedsięwzięcia. Zrobiła to za mnie sieć, a ja mogłam się zająć prowadzeniem biznesu i osiąganiem zysku.
Zatem odpowiedź na pytanie, czy prowadzący sklepy Żabka w bliskiej odległości od siebie mogą liczyć na satysfakcjonujący zysk, jest twierdząca. Żabka dobiera lokalizację tak, aby franczyzobiorcy je prowadzący mieli szansę rozwoju i osiągania satysfakcjonujących przychodów.